Kolejny prezencik miły. Korby, korbowody, przepraszam. Trzymajmy się nomenklatury. Teraz mi taka myśl przyszła do głowy. A co jeśli tamten silnik się kręci dobrze, bo nie ma ani tłoków, ani korb? Oby to nie było tak, jak teraz powiedziałem, żebym sobie nie wykrakał. To się ceni, szczególnie przy starych silnikach, gdzie już te części nie są tak dostępne, to nawet takie gdzieś używane leżaki, czy jak zwał, tak zwał, można zregenerować i jeszcze przedłużyć życie temu silnikowi. Będzie dobrze. No i teraz gwiazda programu, proszę bardzo. Klapa tylna, kolor Kermit, metalik.